Drogie bliźnięta. Słyszycie te dźwięki tam u mnie za oknem? <laughs> Jakieś remonty idą. Ja też taki remont robię. Mam nadzieję, że zrobię, jeśli chodzi o przekaz dotyczący miłości. Wiecie, zbliża się Wniebowstąpienie, święto Wniebowstąpienia Najświętszej Maryi Panny. Oczywiście ja to przekładam bardziej na czas naszej natury, co takiego ważnego w energetyce się dzieje i że to jest możliwość wzięcia tej energii, żeby coś ciekawego sobie uświadomić. Uświadomić sobie, kiedy następuje wniebowstąpienie, a wniebowstąpienie następuje wtedy, kiedy zaczynamy kochać. Pamiętaj, że miłość jest Bogiem. I wniebowstąpienie to jest właśnie wejście w stan miłości. Dlatego, moje drogie bliźnięta, jeżeli czujecie z jakiegoś powodu, że tej miłości u was nie ma, albo jest taka, jaka nie, nie bardzo was satysfakcjonuje, to teraz ten przekaz będzie bezterminowy. I kiedykolwiek znajdziecie to nagranie, to niech ono wam posłuży do przemyślenia tego, w jaki sposób pomyśleć o waszej własnej miłości. Ja teraz zrobię dla was taki półkrzyż celtycki, żeby zobaczyć, czy karty nam będą tutaj chciały pokazać, wskazać, połączyć się z energią, żeby zdiagnozować trochę uszkodzoną miłość u znaku bliźniąt, w archetypie bliźniąt, dla najwyższego dobra, na co możemy zwrócić uwagę, jeśli chodzi o uleczenie miłości, żeby dostąpić w niebo wstąpienia na tą chmurkę numer siedem. <laughs> Dobrze, poproszę o kartę dla bliźniąt. Wiecie co, jakbyście czuli pewną stratę yy, lub yy, bycie w kieracie yy, i, yy, i jakbyście chcieli już opuścić to, mówić, ja, ja nie chcę takich emocji, ja już mam, raz mi jest dobrze, raz mi nie jest dobrze, czyli tutaj możecie być w związku, jak to bliźnięta, nie? W związku dosyć trudnym i dlatego tak to się może tutaj u was pokazywać. W waszym dzieciństwie lub w waszej młodości wybraliście niewłaściwą osobę.
Lub mieliście jakieś zaburzenie w waszej seksualności, potencji, jakiś kompleks tutaj mógł być, który nie do końca obudził w was prawidłowość. Widzicie tego koguta odwróconego? On powinien, i ten, ten giermek, on powinien być w pozycji prostej. A tutaj u was pokazuje, że ta potencja została gdzieś jako ten kaduceusz, czyli wąż kundalini, że został niewłaściwie, niewłaściwie wzrósł. I to sp- sprawiło, że szliście po prostu w niewłaściwym kierunku, nie takim, jak powinno być. I podobnie jak u byków, odwrócony rydwan pokazuje, że to nie jest właściwe partnerstwo, że takie partnerstwo, w którym jesteście albo w, które, z którym się zmagacie, nie do końca jest czymś, co jest da, dla was powodem do świętowania i wy dlatego chcecie z tego odejść. Powtórzę też, że jeżeli auto ma dwie kierownice, to niestety, ale pójdzie w niewłaściwą stronę. Wy, drogie, drogie bliźnięta, jesteście właśnie tym znakiem, bliźniąt, dualnością. W waszym związku to jest, wiesz, to jest to samo, co ten kaduceusz tutaj, nie? W waszym, to ma być ładne, synchroniczne, to ma być zgodne. Te konie muszą iść zgodnie, tak, tak samo jak ten kaduceusz w was. W waszym związku nie może być tak, że y, ktoś dominuje, że ktoś chce być lepszy, nie? Bo wtedy on pociągnie w, w, na, na bok, pójdzie w bok. Poza tym pamiętaj, że to są również y, jednorożce z dwóch różnych światów, więc y, wy, drogie bliźnięta, jako znak y, energetyczny, możecie naprawdę być z dwóch różnych rzeczywistości. Mężczyzna i kobieta są z dwóch różnych rzeczywistości. Jeżeli tutaj u was nie ma harmonii i nie ma zgodności, a pokazuje się, że nie ma, to musicie się zastanowić, w jaki sposób ten rydwan y, trochę tutaj y, zawrócić y, i w jaki sposób y, wejść w swoje odpowiednie tory. A dzisiaj jest ciekawy, bo dzisiaj jest wtorek, więc to też taki fajny, taka fajna, taka fajna podpowiedź. Poza tym, wiecie co, tutaj też jest bardzo pokazana fajnie ta dualność wasza, nie? To Tao, które, które powinniście tworzyć. Jeżeli ono jest odwrócone, to jest też nieprawidłowość, nie? Ten znak nieskończoności, Że możecie być w związku, który jest, który ma bardzo wiele wyzwań, ale ten związek obecny, w którym jesteście, jest lekcją. Wy się macie dopiero nauczyć, czym jest prawidłowość i ten związek ma was uleczyć, więc kochani, nie traktujcie tego związku jako coś na całe życie. Bo wierzcie mi, jeżeli wy odwrócicie tego giermka, to wy poczujecie potrzebę rozwodu z partnerem, bo wy wtedy zawrócicie z tej niewłaściwej drogi. Czasami spotykamy takie bratnie dusze, które nam dają lekcje trudne, wy dokładnie chcecie, wiecie, to, to jest ten, ten rozwód. I wy wiecie, że partner jest dla was tylko i wyłącznie kimś, kto ma wam um, uleczyć tego, tego yy, giermka. Czemu mi tych kart tutaj wszystkich nie widać? Dobrze, dobrze. Niech będzie bardziej z, z wysoka. Też ciekawa historia. Wczoraj byłem, wczoraj byłem u mnie na, na skwerku, tam gdzie są takie ładne drzewka i, i kwiatuszki rosną. I znalazłem coś takiego jako właśnie znak bliźniąt poniekąd, nie? Rahu i Ketu. Wziąłem sobie, ponieważ potraktowałem to jako też pewnego rodzaju znak i jako takie pokazanie, że jesteśmy obecnie, słuchajcie, jesteśmy obecnie w roku smoka. dwa tysiące dwudziesty czwarty rok to jest rok smoka w kalendarzu chińskim czy w kulturze chińskiej, co pokazuje, jeżeli popatrzymy, czym jest, są węzły księżycowe, jako pewna dualność, jako dwie strony naszego życia, to tutaj wszędzie się to gdzieś też pokazuje, nie? Ta para też tutaj, jako wy nie jesteście właściwością dobrą, jesteście dwoma przeciwnościami i, i to, co się u was, bliźnięta, stworzyło, wymaga tak naprawdę pewnego zabliźnienia, pewnej nieprawidłowości, która gdzieś, która gdzieś powstała. I to możecie zrobić poprzez uleczenie czy poprzez przyjęcie prawidłowej potencji. Widzisz, to jest ten, to jest dokładnie ten sam kaduceusz, który on trzyma w ręce. Poprzez zrozumienie, gdzie powstała w was nieprawidłowość, wiesz, wiecie co, to może być, to może być też również jakaś fizyczna ułomność, jaka, jako, nie wiem, nadwaga, jako kompleks jakiś, cokolwiek, co was zamyka, że wy nie widzicie swojej własnej wartości. Wy nie widzicie swojej własnej wartości, drogie bliźnięta.
To tak jakbyście nawet nie chcieli przyjąć samych siebie, samego, samej energii seksualnej tutaj. Więc wy możecie mieć tutaj w, bez, jakieś wyzwanie dotyczące bezpośrednich aktów intymnych. I wasz partner tutaj to, to nie idzie w parze. Albo wy nie idziecie w parze, nie spełniacie oczekiwań seksualnych swojego partnera i przez to wasze małżeństwo nie jest, nie jest dobrane, nie jest zgodne. Waszym zadaniem, jeśli chcecie uratować ten związek na przykład, to jest uleczenie seksualności. To, to jakby Freud powiedział, nie? Taka typowa buława e, mówiąca o typowej potencji. O typowej potencji. Dobrze. E, Popatrzmy, co nam tutaj nasze zwierzątka mocy powiedzą. Tutaj już się pokazały, jak widzicie, nie? Pokazał się kogut, pokazały się jednorożce, mrówki. Też wiecie co, jakbyście byli też już zmęczeni taką nieustanną rutyną, jakbyście chcieli wyjść z tej rutyny i powiedzieć, mam tego dosyć, nie? Tutaj ten wąż, ta, ta meduza, czy jak to się tam nazywa, też jest czymś, co was... To jest ten sam wąż, który jest tym wężem kundalini. Jakby on pokazywał wam coś niewłaściwego i wy mówicie, jakbyście się bali wręcz tej energii i, i wy mówicie sobie, okej, no pora to zmienić, pora, pora wyjść z, z, z tego zamknięcia w swoim własnym umyśle. Więc bardzo dobrze, drogie bliźnięta, myślę, że właśnie też po to tutaj jesteście, żeby takie słowa usłyszeć, takie potwierdzenie dla was, że, że dobrze myślicie. <laughs> Ale też tak fajnie, że cokolwiek chcecie ze sobą robić, żeby tą miłość zaprosić do swojego życia. U was też się pokazuje taka miłość bardziej cielesna niż miłość do pieniędzy, czy, czy em, emocjonalna taka. Wam brakuje być może tej, tej cielesności. <clears throat> I zobacz, i wychodzi wam naprzeciw dokładnie to, co tutaj jest, nie? Wejdź na swoje właściwe tory. Z tym, z kim ci naprawdę jest po drodze. I teraz, co ciekawe, w tej talii jest też biało-czarny, ale zobaczcie, drogie bliźnięta, wy jesteście specyficznym znakiem, dualnym znakiem. I tą dualność musicie odnaleźć w sobie, bo wy niekoniecznie musicie mieć e, miłość do drugiego człowieka. Wy, wybierając drugiego człowieka, Tak naprawdę rozdzielacie się na dwoje, a wy jesteście jednością jako, jako polaryzacja. To w was jest męskość i żeńskość i, i większość bliźniąt może tutaj odnajdować przyjemność w samotności. W takim samozaspokojaniu swoich potrzeb. Możecie tutaj właśnie mieć ten problem z waszą cielesnością, bo tutaj będziecie potrzebować drugiego partnera, ale generalnie wy macie odnaleźć miłość w tym, co jest waszą naturą, a waszą naturą jest dualność, którą dajecie sobie sami. Wy macie skomplikowaną sytuację, bo wiecie, mało osób też nadąża za bliźniakami, za bliźniętami. <clears throat> Chyba że są, chyba że są, no właśnie, to jest takie nierozumienie często znaku bliźniąt, nie? Co on ma w głowie, co on myśli, jak on to, to, to wszystko chce y, y, stworzyć, ten związek, skoro jest zmiennej natury, nie? Że często zmienia swoje nastroje, swoje humory, y, dziś tak, jutro tak, więc wam trudno jest wytrzymać z jedną osobą. Trudno, ale wam jednocześnie też jest trudno coś stworzyć, coś, co ma być, miało być stabilizacją emocjonalną. Wy jesteście tutaj w niestabilizacji emocjonalnej, ale tu jest, wiecie co, pokazanie, że to jest dla was okej. Że wy lubicie być w niestabilizacji emocjonalnej, bo ona wam wtedy daje największą potencję mentalną. Waszą, waszą domeną y, jest góra, a nie dół. Góra, a nie dół. Czyli głowa, a nie, a nie serce, czy tam genitalia, nie? I takie typowo cielesne zaspokojenie. Wy znajdujecie przyjemność w zupełnie czymś innym, w intelektualizmie, w byciu, w posiadaniu partnera, który myśli tak samo nieszablonowo jak wy, bo tylko wtedy nie będziecie czuć się nudni. Jeżeli wy weźmiecie sobie znak stały, to wy umrzecie w butach w takim związku. No akurat y, giermek y, buław, buław nie jest znakiem stałym, jest bardzo ognistym i to byłby ktoś, kto, kto również dałby wam takie intelektualne, <clears throat> intelektualne zaspokojenie. Ale to widzicie, <clears throat> to tak jakbyście wybrali zbyt sensytywną osobę w, w swoim, w swojej przeszłości lub z którą jesteście obecnie. Zbyt kobiecą, zbyt nieśmiałą, zbyt wycofaną osobę. I ta osoba was nudzi po prostu. Wy jesteście jako bliźniaki znudzeni tą osobą.
Bo trudno powiedzieć, paź jest przedstawiana jako, czasem jako księżniczka. Królowa buław jest no, jako lwica. Natomiast to jest bardziej pokazanie energii żeńskiej. Więc w waszym związku to energia żeńska jest w wycofaniu. Jest w czymś, co nie do końca jest odpowiednio intelektualne dla was. Lub nieodpowie- nieodpowiednio zaspokaja waszą potrzebę ognia. Nie mam tej namiętności. I tutaj pokazuję ze strony kobiety. Być może kobiecość jest zbytnio intelektualna i przez to nie ma ochoty na, na jakieś fizyczne e, zabawy. Nie? Też tak może być. A wam to nie do końca odpowiada, bo to jest odwrót. I to się jednocześnie przekłada, y, y, drogie y, bliźnięta, na y, niepowodzenia finansowe. Niepowodzenia finansowe. Widzisz, on, on jest nawet w kształcie takim fallicznym, nie? Jeżeli tą potencję masz uszkodzoną, idziesz w niewłaściwym kierunku, to to się przekłada automatycznie na, na wycofanie aktyw- z aktywności życiowej, bo to, co nas podnieca, to się nazywa kasa, nie? <clears throat> I my możemy pałać pożądaniem, namiętnością, ekscytacją, miłością <clears throat> do różnych rzeczy w życiu. Nasze życie jest drogą, na której mamy doświadczać miłości. I o tym mówi Rydwan. Jeżeli idziesz w, w, przez życie i nie doświadczasz tej miłości, to tej miłości również do, do materii, bo to, to jest ważne, szczególnie dla was, bliźnięta. Nie, nie wszystko też, co jest duchowe, jest możliwe do kochania. Materia również i wy też o, o tym powinniście pamiętać. Bo większość ludzi w tej rzeczywistości chce stworzyć materialne związki, a wy tutaj tak nie do końca, nie do końca wam to jest. Wy też nie do końca byście tak, choćbyście chcieli tą materię w tym, podążać w tym kierunku, w tej miłości. Yy, no, powiedziałem i, i od razu muszę cofnąć. <laughs> Jakbyście, okej, z przeszłości przychodzi to, że być może byliście w niewłaściwej materii związkowej, ale w waszej głowie jest ten najwyższy potencjał materii. Czyli jak wy byście faktycznie chcieli tutaj pójść w kierunku stworzenia sobie kogoś idealnego dla was.
A, czyli dobra, pasuje. To, co było wycofaniem, niewłaściwym wzorcem, również takim trochę, bo tu mamy królową buław jako energię sensytywności takiej naszej ludzkiej, która powinna nas podniecać do życia, do, do ekscytacji, do, do zadowolenia. I to wtedy przekłada się na przykład na to, że jesteśmy entuzjastyczni w wykonywaniu swojej własnej pracy, nie? Że fajnie wykonujemy obowiązki i to się przekłada na pieniądze. Tutaj tego nie ma. Tutaj coś było niewłaściwego. Niewłaściwy wybór partnera, niewłaściwa y, sytuacja rodzinna w domu, która was w jakiś sposób zamknęła, przez to wy nie jesteście w stanie sobie tutaj y, zobaczyć tego właściwe, ten właściwy wzorzec. Natomiast tym wyzwaniem jest również popatrzenie na to, że wy musicie wykreować sobie coś zupełnie innego niż mają inni. Wy tutaj chcecie być królem, jakbyście chcieli być w nie swojej mentalności, nie swojej polaryzacji. Trochę, drogie bliźnięta. No okej, możecie myśleć biznesowo tutaj bardziej niż o miłości takiej romantycznej, ale to mi się znowu tutaj z tym nie do końca zgadza. To tak jakbyście myśleli, słuchajcie, że jak poprawicie swoją sytuację finansową, to po, poprawi się wasza ogólnie życiowa potencja. Tak tutaj to wygląda. I wyjdziecie wtedy ze stanu wisielca. Może tutaj wam doskwiera, wiecie co, niedostatek. Niedostatek materialny. I nie potraficie być też docenieni przez kogoś, że ktoś was tutaj mógł potraktować, że jesteście niewystarczający, niezbyt bogaci, zbyt, zbyt biedni. Zbyt biedni, bo tutaj też ta piątka wychodzi, nie? Piątka jako e, tylko odwrócona. Wy wiecie, że e, dla was akurat pieniądze e, znaczenia nie mają. Wy jesteście w ogóle znakiem powietrznym, więc wy często bujacie w swoim niebie, a więc jesteście w niebo wstąpieni poprzez różnego rodzaju rozkminy i tak dalej. Ale to tak jak często się mówi, że z tego chleba nie będzie, nie? Na tym się nie zarobi. Najczęściej właśnie tak jest. Więc wy, drogie bliźnięta, tutaj bardziej skupiacie się, widzę, na materii, na byciu królem. Królem materii, bo to wtedy wam da też e, potencjał i wyjście ze stanu e, biednego filozofa.
I wtedy zaczniecie troszkę inaczej patrzeć, patrzeć na, na miłość, na sprawy sercowe. W ogóle poświęcić. To jest też takie, jakbyś, takie coś, jakbyście nie dostrzegali samego siebie w związku. Bo jeżeli chcecie mieć romantyczny związek, drugiego partnera i tak dalej, to musicie zobaczyć tam siebie, a nie tylko kogoś, kto siedzi przed komputerem lub kogoś, kto siedzi w, z nosem w, książ- w książkach, co jest bardzo fajne, ale, ale jeżeli tutaj mówimy o miłości, to pamiętajcie, że wy musicie sami siebie tam dostrzec i wyjść ze stanu samotności tutaj trochę, tej odwróconej perspektywy patrzenia na życie. Um, lub możecie sobie wziąć kogoś z trygonu powietrza, zwyczajnie, nie? Bliźnięta, waga, wodnik. Lub możecie sobie też wziąć kogoś z, z trygonu wodnego, a więc rak, skorpion i ryby, bo wtedy będziecie gdzieś nadawać na podobnej fali. I łatwiej wam będzie dokonywać wartościowania, nie? Co należy też kochać, w jakim kierunku razem iść, bo tutaj ewidentnie jest pokazany ten kierunek wspólny. Dobrze, moi drodzy, bardzo wam dziękuję za uwagę. Cieszę się, że jesteście na kanale, że przybywacie, że komentujecie i udzielacie się pod nagraniami. To jest bardzo miłe, dlatego robię wam to nagranie właśnie również za aktywność, jako podziękowanie, że ta energia jest tutaj w wymianie. Życząc wam oczywiście wszystkiego dobrego, naj, najlepszego, żebyście mogli sobie zdefiniować waszą e, miłość i żebyście taką miłość, jakiej pragniecie, otrzymali. E, zapraszam was oczywiście do kolejnych czytań e, i pozdrawiam. Do usłyszenia.